A oni się jeszcze przyjebali, że stanął za mnie, żeby mi nikt w dupę nie wjechał, nie? On tak podjechał, stanął, nawrócił, a, a to panowie się czepiają, że kurwa stanął tak.
No bo tak.
Jednak to nie jest fake taxi.
Bo przy okazji pani źle stanęła, bo stanęła pani na czerwonej linii.
Proszę pana, kurwa, jak opony mi rozjebali, to jak, jak miałam jak jechać, jak się nie dało?
Awaria pojazdu.
No to, a gdzie jest trójkąt ten postawiony?
Kurwa, dopiero wyszłam z auta i od razu podjechał pan.
Czekaj.
Dobra, ja już nie mam siły do pana dzisiaj.
No i jeszcze
Normalnie tak mnie pan denerwuje, że to szok.
jeden, jeden.
Ja pierdolę. Jedziemy.
<laughs> No, co tam u was?
A zaraz zebranko.
Zazebianko? A ty gdzie, kurwa, do wojska się zaciągnąłeś, że takie pagony żeś dal?
E, nie mi da, dali mi takie.
A.
Ty, uważaj, bo dadzą cię za podszywanie się pod D S O jeszcze.
Nie no.
Bo widziałem, jak ludzie dzisiaj chodzili normalnie jak ubrani za żołnierzy, bo w wojsku się bawią, yy, robią swoje, swój pododdział, to ci jeszcze wrzucili ich do więzienia za podszywanie się pod D S O.
Nie będę stała i patrzyła na tego pana, bo jest nieprzyjemny. Będę stała tyłem.
Nie, zwróciliśmy ich za podszywanie się pod służby mundurowe, wiesz, że nie możesz.
Nie, nie, nie.
Nie.
Nie, nie, nie.
Bez...
Pierwszy, pierwszy poleciał, yy, sprawdź sobie Leo Kongo, yy, za co poleciał.
Dobrze, ale on poleciał, bo nie mamy innej tej, jakby na to beczki.
No a drugi poleciał za coś innego jednak.
I po prostu... No, on poleciał za to samo, tylko po prostu usunąłem U S O. Za służbę mundurową.
No to... Czyli ktoś, czyli ktoś po- posłuchał się tego, co napisała pewna jedna mądra osoba na Twitterze i...
Nie, po prostu słuchaj, no nie możesz się ubierać w mundur i paradować, a oni nam jeszcze mówią, że oni są z korpusu afrykańskiego.
Bo oni se to znaleźli, kurwa, w paczkach z lejsów.
A widziała kiedyś pani, kurwa, paczka klejsów mundury wojskowe?
Ta, ja specjalnie im włożyłam tam te plakietki, otworzyłam paczkę chipsów, włożyłam im plakietki z nazwami, no nie, żeby się cieszyli, żeby mieli zabawę. Potem zakleiłam to taśmą, kle... nie no, nie taśmą klejącą, superglue to zaklejałam, żeby nie widzieli, nie? I oni se to jedli i bum, mają plakietki, nie?
Już się bawimy w dyskotekę.
Dobra, przynieś alkomat, trzeba zbadać trzeźwość.
Dobra.
Ja mam w domu odznakę z lejsu, wiesz?
Dobra, ja pierdolę, już nie wytrzymam, misiek, bo chyba mi się okres zaraz zacznie.
Ja pierdolę. To pani...
Normalnie, ja w domu, ja w domu ten, dostałem y, tą odznakę z lejsów, wiesz?
Wprost alkomat.
Policyjną.
Tak?
Ja mu, ja mu dałam naklejkę super dzielnego pacjenta i najlepszego mężczyzny na świecie.
Normalnie. Senior Deputy Dima Zakajew, coś tam, coś tam, numer odznaki.
Whisky zero jeden.
Skąd ty masz moją odznakę, bandyto?
No, widzisz.
Kurwa, ty to już moje...
W lejsach, w lejsach rozdają.
A co, już się zdają odznaki S O w lejsach i z, z tymi z różnymi funkcjonariuszami?
No a skąd pan ma?
Ale tylko twoją, bo ty jesteś legendą.
To skąd pan ma?
Dobrze, będzie mandat.
Za co? Przecież mówiliśmy, że <laughs> znaleźliśmy w lejsach pana odznak.
No nie w lejsach odznakę, tylko dlaczego pojazd jest tak postawiony?
Proszę pana, no jak ja miałam podjechać, jak auto jest rozjebane,
A dlaczego pański pojazd tak postawiony?
No bo ja jestem w trakcie interwencji, ale proszę nie używać wulgarnych słów.
bo mi ktoś opony prze...
Oho, idę tutaj.
No się pytam, dlaczego pojazd stoi na czerwonej linii.
Bo może.
Proszę pana, bo ja nie miałam jak zjechać gdzieś indziej, bo opony cztery były przybite, dlatego wezwałam e, kogoś z
Nie, nie może.
Dobry całe te.
pompa garażu.
O.
To jak pani odjechała z miejsca? Tyle. Skąd pani odjechała, pani mi powie?
Proszę pan, proszę pana, tutaj w tym momencie opony mi pękły. Zajechałam tutaj z boku, żeby nie stanąć zaraz koło słupu. Rozumie pan? Jak miałam dalej podjechać?
Nie.
Gdzie?
A nie ma trójkąta ostrzegawczego. Pierwsze, co pani robi po awarii, trzeba...
Jest w bagażniku, proszę pana.
No to a ma być na drodze.
Ale proszę pana, podjechał. Ale się pan czepia, naprawdę, pan tu... Ja już się nie
Oj, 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 Dima, Dima!
Ajajajajaj.
odzywam, bo pan jest...
Przy, le, albo ją puszczasz, albo do ja zgłaszamy to, że nie zamknąłeś radiowozu przy zatrzymaniu drogowym.
Co?
Ua.
Albo ja mówię, albo odpuszczasz to, albo do ja dopiszemy to, że nie zamknąłeś radiowozu przy
Ale ty...
Albo będzie
Ale wiesz...
zatrzymaniu drogowym.
prościej, zakuję pana za próbę kradzieży i tyle.
Mhm,
No.
Uhuhu.
oczywiście.
No i widzisz, w tym momencie dostajesz próbę kradzieży.
Wilku,
No i chuj.
Dobra, chce pan coś ode mnie, czy nie?
A ty, a ty, a ty lecisz do jadu.
Bo naprawdę jestem zmęczona i wkurwiona, mam okres.
Nie.
Już mi się chyba normalnie zaczął. Pan mnie tak wkurwia dzisiaj, że to jest tragedia. Jest pan tak nieprzyjemny i niemiły, że nie mogę na pana patrzeć.
Ale proszę pana... Nieprzyjemny?
Tak.
Wykonuję swoje obowiązki służbowe. To pani...
Nie mogę normalnie już na pana patrzeć.
To pani łamie...
Jak pana widzę, to aż mi ciśnienie się podnosi.
a ten właśnie wyłącza sygnały.
To pani łamie prawo w tym mieście, które...
Nie wyłączał, tamten jest zamknięty.
A ja pierdolę, nie wytrzymam.
Dobra, chodź, chodź Wiktoria, chodź, już idziemy.
Dobrze.
<laughs>
Było,
Dokąd? Jeszcze nie skończyła się interwencja.
Piękny ten bandażyk na kolano.
było miło, panowie, yy, dziękujemy.
Dobrze.
Dobrze, jeszcze nie ma końca interwencji. Jak ja powiem, że jest koniec, to wy sobie wtedy pojedziecie.
Dobra, koniec interwencji, elo.
Nie.
Dobra, całe te. Idę do imprezobusu.
Siema, miło było.
Siemano.
Czy pani jest poważna?
Dobra, słucham pana.
Dobrze, proszę pani, to jeszcze dlaczego nie ma tego trójkąta ostrzegawczego?
Bo podjechał e, pan z pompa garażu i postawił auto, żeby nikt mi w dupę nie podjechał. Nie zdążyłam nawet wysiąść z auta, żeby, e, żeby ten, żeby wyciągnąć cokolwiek, bo wysłałam zgłoszenie.
A dlaczego ty nie rozumiesz, kurwa, że ona nie ma jak odjechać, bo nie, mia- bo nie miała po...
Z, cicho bądź! Wysłałam zgłoszenie, od razu pan do mnie z pompa garażu zadzwonił i podjechał. Nawet nie zdążyłam wysiąść.
Mhm, dobrze.
Wy, znaczy nie no, zdążyłam. Widziałam, że podjeżdża, to wysiadłam, on sobie tu stanął, tak? On mi pomógł z autkiem, panowie podjechali i się przypierdolili, że on auto postawił.
Po pierwsze, nie używa pani niecenzuralnych słów.
Dobrze, proszę pana, przepraszam.
O, dziękuję, tak możemy rozmawiać.
Ale mnie pan wkurza normalnie.
Dobrze, ja tutaj nie jestem od tego, że... Dobrze,
Dobrze, ale ja nie mam czasu, pan chyba też ma co robić, także przejdźmy do sedna. Słucham pana.
proszę pani, dobrze. Po pierwsze, faktycznie to, co pani mi powiedziała i przedstawiła, jest logiczne. Tutaj nie zawiniła pani, tylko zawiniła, to tylko zawinił tutaj pan Pablo, który wymienił pani
No, już
Pan Pablo nie zawinił, pan Pablo zjechał tylko na pobocze, żeby mi pomógł.
opon. Przed na przeciwny pas ruchu i stanął... O, przy, przyjechał pan Pablo. Stanął pod prąd.
Proszę pana, może mu się, nie wiem, strony pomyliły.
To w takim razie nie jest odpowiednią osobą do posiadania prawa jazdy.
Proszę pana, to już musi pan sobie z nim wyjaśnić. Ja zjechałam na pobocze, czekałam na pana, pan, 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 nie wiem jak się nazywa, podjechał, pomógł mi, a to, że sobie stanął na odwrót, żeby mi nikt w dupę nie wjechał, no to, no to tak wyszło, no i tyle, no a pan się czepia teraz, bo pan, nie wiem, pan nie ma
No to dlatego mówię.
A, tak się parkuje.
żadnych innych rzeczy lepszych do robienia?
Pablo!
Hmm.
Pablo, w tym momencie przestaw ten samochód.
Panie Pablo,
Dzień dobry.
serio, proszę pana, ja mam co robić, pan ma co robić.
Co?
Właśnie on nie ma co zrobić, mu się nudzi na służbie już.
No właśnie widzę, bo już to mówię.
No stoi.
<laughs>
Kurwa.
Kurwa, chodź tu.
Nie, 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 nie.
Biała linia jest? Jest.
Dobra.
Ja biorę, ja biorę urlop, ja mam kurwa dość.
Uspokójcie się.
Dobra, chce pan coś jeszcze ode mnie, bo ja naprawdę...
Nie, bierz pani ten dowód, jedź pani stąd.
Przejdzie.
Nie chcę pani dzisiaj widzieć.
Ale ja nawet pan, pan mi dowodu <laughs> nawet nie wziął.
To dawaj ten dowód.
Ale pan jest słaby, naprawdę.
To dawaj.
Jak pan ma kobiety dosyć?
Nie, wypierdalaj, nie idź stąd.
Omijam.
Ja, ja
Aha.
O, oj, oj, oj.
mam dość.
Pani!
Aha.
Oj.
Dobra, y, ja chcę rozmawiać z, z, ja chcę rozmawiać z wyższą rangą, że pan do mnie mówi, że mam wypierdalać.
Piszcie se słędy do jadu, ja mam dość, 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 dość.
Ale jak pan do mnie mówi, że ja mam wypierdalać? Czy ja do pana coś takiego mówię?
Dobrze.
Jaki jest numer pana odznaki?
Nie.
Dobra, odpuść już, już spokojnie, już nie ma.
W tym momencie jedźcie stąd, jedźcie stąd, błagam was.
Jaki jest numer pana odznaki?
Nieważne.
Ale pan do mnie powiedział wypierdalać.
trzydzieści dziewięć, tak?
Nie, ja mam dość, ja nie będę w tych warunkach.